<laughs> Widzowie, porwali mnie gdzieś, no i nie mam gdzie co robić.
Masz mi kopać w kopalni.
Kto to mówi? Jakie cechy, brzydko tu. Lepiej będę w kopalni, bo mnie nie wypuszczą. O, jakie rzeczy mamy w skrzyni. Ja się boję, widzowie. Boję się. Porwali mnie, miałem takie ładne życie. Jakie czachy, ile krwi.
Szybko.
Ech, dobra, już kopę ci. Już ci kopę. Ech, boję się strasznie. O, a co to? Drabinki. O, wow, drabinki, dobra. Może by tam ucieknął troszkę. Dobra, może spróbujemy.
Dobra, idę spać.
Dobra, widzowie, to ja postawię te kafelki, za chwilę się widzimy. Dobra, widzowie, pobudowałem tam już troszkę. Teraz wspinam się na górę. Kto tam jest? Kto to jest? Ej, ty mały, czemu stąd wychodzisz? A boję się, co wy tu? Jestem. A, co to jest za postać? Panowie, co on tu robi? Stój tam! Dobra, nie będę się ruszał. Klęcz mi tu. O, dobra, dobra, już klęczę, już klęczę. Co ty chcesz ode mnie? Jeżeli chcesz stąd uciec, musisz zrobić to, co ci ja rozkażę. Zabrać go do celi, w której zapewne zginie. Ale ja tam nie chcę. Idź albo cię spalę. Dobra, już idę, już idę. Tędy mam iść? Tak, idź tędy szybko, bo chcę cię zabić prędzej czy później. Dobra, idę. Co on robi? Ja tu się boję. Jeszcze panowie. Wejdź tędy, szybko! Uważaj na płytki. Jak ja mam tam wejść? Masz bloki pewnie? No to się podsadź. Dobra, panowie, tylko na mnie nie krzyczcie, proszę, bo ja się boję. Dobra, co my tu mamy? O! O! Jakieś książki. Co tu mamy? Diaksowe albo neterytowe rzeczy za 2 diaksy, reszta za 1 diaks? O co chodzi? I tutaj co mam napisane?
Na końcu boss, ha, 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 no nie wierzę. Ale co mamy w tej skrzyni? Aha, to może o to im chodziło. Że diaksowe i netherytowe rzeczy za dwa. I co mamy w tej książce? Jedzenie za darmo. No właśnie widziałem tam jedzenie, to fajnie, że jedzenie za darmo. Przynajmniej coś dobrego mi dali, a nie ciągle musiałem jeść to zgniłe mięso. Dobra. Łuski nie dostoi. Coś tam gada, ja go nie słyszę i nie chcę go słyszeć. A tutaj mamy zbroję. A tam co mamy? To jest jakiś dispenser. A co tam jest? <gasps> Jajka mobów? 16? Przecież ja nie dam rady 16 na raz ich pokonać. To może na raty to zrobimy, widzowie. Najpierw pierwszego bierzemy. Nie. A bije mnie, mocny jest! Gdzie ja się zrespię? O. Chodź tu, nie uciekaj! Dobrze, dobrze, idę. Idę już, tylko na mnie nie krzyczcie, panowie. Dobrze, ja już będę grzeczny, no serio. A, ktoś mnie bije. Ten slime tu uciekł? O nie, zaraz zginę znowu. Uciekaj ode mnie. Ugh. Muszę go jakoś pokonać. Wracaj tu, mówię. Co mi uciekasz? Dobrze. To nie ja, na serio, przyrzekam. To ten slime mnie zabija. Chodź tu, slime. Dysz, dysz, dysz. I co teraz? I kto jest teraz górą? O. Zabiję go, zabiję go. Ja do wody tam pójdę. Znowu zginąłem. Chodź tędy, no chodź do wody tutaj, kolego. Tutaj cię pokonam w mojej wodzie, w moim żywiole. Ty nie doskoczysz do mnie. Na razie chyba mnie nie widzą. Jakie to... Nie no! Gdzie on jest? W wodzie, gdzie? Tam. Zakopię się do niego i będę go tutaj bił. No chodź. Jaki to... O, jak on wysoko potrafi skakać, ja bym tak nie potrafił. Uciekam, uciekam tędy szybko. O nie, ale on tu idzie do mnie. Dam radę z nim. Haha. A sobie pewnie się jeszcze rozwalałem takie 77 tych tysięcy małych takich. Zginąłbym. Wracaj tu szybko! Bo cię zabiję sam i już więcej nie będę żył. Taką mam moc! Bo w końcu jestem Herobrine. To Herobrine ja sobie nie wiedziałem. Przecież to najpotężniejsza postać w całym Minecrafcie. Muszę ich pokonać.
Wracaj na arenę! Zostaw ich! Masz być w arenie, kiedy twoja moc się osłabia. I wtedy będziesz przegrywał każdy pojedynek. <laughs> To nie, oni mnie osłabiają jakimś cudem. Coś tam mówił ten pan. Dobra, zbieram rzeczy, bo za chwilę znikną. O nie, on coś strzelił? No dobra, porobiłem go. To też bije. No nie, zdechłem znowu. Trzeba ich porobić, widzowie. Zrobię cięcie i ich pozabijam. Dobra, widzowie, udało mi się pokonać. Ale nadal się boję, bo teraz muszę ich więcej zdespawnować. Teraz pająk? Ale uciekł. Haha, nobek. Pigman ble, ja nie lubię tych świń głupich. Idź sobie, świnio. I umarłem. Muszę iść na arenę. Dobra, widzowie, już przyszłem tutaj i teraz muszę sklepać tego grubasa. Nie żyje. I dobrze mu tak. A poczekajcie, a co my tu mamy? Diamenty? A to poczekaj. No to chyba jak pokonałem jakiegoś typa, to mogę wziąć sobie diamenty, a ja już 3 typy pokonałem. Więc biorę 3. Raz, dwa, trzy. Hi, hi, hi. Teraz mogę za te diamenty coś kupić. Ja rozumiem, tak? No chyba tak. To ja chcę ten mieczyk odłożyć zamiast tego i chyba muszę odłożyć diament, bo by nie... Co się dzieje? Jakieś pioruny walą tutaj. Straszne. Dobra, muszę teraz lepiej z nimi walczyć. Kogo teraz mamy? Jakiegoś bossa kolejnego. Pajączek! Ble. Pająk. Uciekaj, ja nie lubię pająka. Kolejny. O, magma cube. Siebie to polubię. Przy tym zespawniłeś się taki wielki jak świnia. A teraz giniesz. I 2 diamenciki na moje konto kolejne. Hopa. A tutaj tu mamy zbroję. A ja mam cztery, więc mogę kupić. O, zrobimy tak. Tutaj dajemy cztery. Bierzemy o tak, weźmiemy. I to założymy tu, a to tu. No i teraz mamy twardszą zbroję, widzowie. Ja się tutaj boję, będzie ja już chcę ich wszystkich pokonać. Tylko żeby stąd wyjść, proszę. Ja chcę stąd wyjść, ja już nie chcę tutaj być. Ja się za chwilę popłacę znowu. Pewnie moja mama mnie teraz szuka.
Trzeba go zabić. To jest jakiś trujący pająk. Nie, ja przecież umrę. A jedzenie jeszcze darmo jest, no przecież. To biorę. Napiję się. Dobra, ale teraz i tak muszę ich pokonać. Pełna wiara w siebie i klepiemy ich. I Blaze, no i fajnie. Kto tu normalny dał Blaze'a, no? Ja muszę teraz wziąć... Ja pokonałem dwóch. To ja teraz mogę zrobić tak. Łuk, odkładam to wszystko i strzały. Wszystkie za jeden diament. Gdzie ja to wziąłem? Dobra. Gdzie on jest? Chcemy go uszczelić. Chodź, Blaze, Blaze, taś, taś, taś. Jestem tu, by cię zabić. Ale dobra, nie widać go, więc jeden diament na moje konto. I kolejny ten brzydki pająk. Dobra, ale pobiję go. Szkielet w złotym hełmie? Serio? Dobra, zrobimy pojedynek na łuczników. Zobaczymy, kto jest lepszym łucznikiem. Ja, oczywiście. Dobra, to ja już trzech pokonałem, to idę po trzy diamenty.
Syneczku!
Ktoś mnie mama woła, ale ja nie mogę stąd wyjść, bo mnie zabije on. Dobra, trzy diamenty sprzedaję, żeby kupić jedne polty.
A co to za dom?
Ona chyba tu jest. Mamo, uciekaj stąd, bo ciebie jeszcze porwą. Uciekaj, ja sobie poradzę.
Ja uciekam do domu. Lampy.
Kto się zrespił? Nic się nie zrespiło. O nie. Jakiś guzik się zrespił. A co to za guzik? A może by go tutaj postawił, to by może uciekł. Sprawdźmy. O, uwagamy, guziora. Mogę wyjść. Wychodzę, ale to są kolce, no nie. Ech, a mam kilof. Piwnica skan znowu. Bo wyjdę jakoś tędy. Tędy dam radę. Ej, wracaj tam! Dobra, tutaj chyba muszę być. Tutaj mnie zauważył. Uciekam od was, panowie! Zombie się zrespił! Ja się boję zombie! Gin, zombiaku! I wy, panowie, też gincie! Gin, gin! Dobrze, i dobrze ci tak. Ile ich tu jest? Stawiam kolce, niech się kują o to. Uciekam od nich. A ciebie zaraz zabiję.
Podbił mnie. Jest, nie mogę się ruszyć, no mogę w końcu. Przecież tamten jest przepotężny typ, ja go nie pokonam. Za żadne skarby. Dobra. Czas na moje tajne ulepszenie siebie. Porobion jeden. Dobra. Teraz nie masz ze mną szans, gościu. Bo jestem łucznikiem number one. Nikt mnie nie ma. Mnie się nie da pokonać, jasne? Jasne? Nie da się mnie pokonać. Więc mnie lepiej zostawcie. I uciekajcie stąd. Już więcej z wami nie chcę być. Uciekam stąd. Uciekam. Bo jeszcze was zabiję. Uderzył mnie trochę. I czas na ciebie. O nie, zombie mnie jeszcze goni. Podpaliłem się. Nie. Zginę, nie. Przyciąga mnie, a ja chciałem... Przyciąga mnie, nie mam jak się ruszyć, widzowie. Ratunku, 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 ratunku. Jeżeli chcecie uratować Oskara, to zostawcie łapkę w górę. Teraz mam cię. Już nigdzie mi nie uciekniesz. Zostaw mnie, ty świnio. Masz po łbie. Stój tu, a nie, rzut tobą. Puf, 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 puf. I znowu tam nie. Aha, ile krwi mi się z głowy wylało tu. O, niedobrze mi. Tak bardzo się męczyłem, żeby to zrobić. Nie mogę już dalej iść. Mam coś do jedzenia. A co? Ha, ha.